Kto zrobił ten skok? Ja czy ojciec? No, ja i Marcin zrobiliśmy podkop pod bank, wynurzyliśmy się w banku, strzelaliśmy do ludzi, a teraz ojciec chce od nas 70% tego, co my zajebaliśmy z tego banku. Ojca w ogóle tam nie było, nie było tam go w banku. Nie było go w ogóle pod bankiem. Miał czekać na nas furgonetką. Nie było go.
Ja go od dzieciństwa lałem i może za mało go lałem. Jak on teraz chce 50%, może mnie tam nie było, ale ja się pytam, takie proste pytanie, kto tu jest ojcem, a kto tu jest synem?
Ale najgorzej, jak przyjechaliśmy już do domu z całym tym łupem, mieliśmy całe wory tych pieniędzy, naprawdę całą furgonetkę wypchaliśmy. I chciałem to strasznie pokazać ojcu, właśnie, ojciec, patrz, kurwa, ile pieniędzy! I ojca nie było wtedy w domu i zostaliśmy sami z tymi pieniędzmi.
Ja pani powiem, on nie byłby złodziejem teraz, gdyby nie ja, bo tam był taki w podstawówce, tam był taki jakiś nauczycielek, matematyki uczył, no i on cały czas, że o, jaki to on zdolny, jaki to on zdolny z tej matematyki i go normalnie podbechtał, żeby on wziął udział w takiej olimpiadzie nawet. I mówi, że to bardzo dobra praca, trzeba ją posłać. Mówi, pokazał mi tę pracę i żebym ja zaniósł, a ja po prostu jak on wyszedł, to ja dwa razy nie myślałem i do kibla z tą pracą. I potem on odpadł z tej olimpiady i to się już wszystko jakoś skończyło na szczęście i wrócił do złodziejstwa.
Tato, bardzo liczę na naszą konfrontację, cieszę się, że z tobą pogadam w studiu. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. I podzielimy pieniądze, no tak sprawiedliwie. Tato, dogadajmy się, no.
Tak się gnoju dogadamy!